Ej, jak coś, widzowie, to nie patrzcie na to, że <laughs> Janek, zobacz, że mi się w ogóle tekstury nie wczytały. U, na X X Teamie wszystko zobaczycie, ale Janek mi mówi, że to jest Golden Beanstalk. Na ile to jest, Janek, prawda? A, bo ja nadal tego ega nie mam.
We are, we are in Golden Beanstalk.
No way, guys.
Robię.
Tu powinny być.
Cztery sprawdzi.
No faktycznie. Dwa Sprout Eggi, dobra. Czyli to, ten Beanstalk jest lepszy. Tylko szkoda, że ja go nie uchwycę.
Nie ma.
To fajnie. To przekieruję z linku w opisie na kanał tego pana, którego na pewno nie znam. Nie wiem, kto to jest. Po prostu wlazł do mnie na serwer.
Nagram jeszcze jednego.
No nie, no nie mogę tam skoczyć na ten jeden liść. Ty masz farta, bo ty możesz po tym chodzić, a ja nie. Bo u mnie ja spadam. Widzisz? Przenikam przez te tekstury. Mam tak niezaładowaną grę. No, także tu mamy Golden Beanstalka niewidzialnego. Super. Bomba. Ej, jak coś, widzowie, to nie patrzcie na to, że <laughs> Janek, zobacz, że mi się w ogóle tekstury nie wczytały. U, na X X Teamie wszystko zobaczycie, ale Janek mi mówi, że to jest Golden Beanstalk. Na ile to jest, Janek, prawda? A, bo ja nadal tego ega nie mam.
We are, we are in Golden Beanstalk.
No way, guys.
Robię.
Tu powinny być.
Cztery sprawdzi.
No faktycznie. Dwa Sprout Eggi, dobra. Czyli to, ten Beanstalk jest lepszy. Tylko szkoda, że ja go nie uchwycę.
Nie ma.
To fajnie. To przekieruję z linku w opisie na kanał tego pana, którego na pewno nie znam. Nie wiem, kto to jest. Po prostu wlazł do mnie na serwer.